Wykorzystamy dzisiaj poznane wszystkie działania na potęgach i pierwiastkach do obliczania zadań z pierwiastkami. I tak zaczynamy od zadania, gdzie mamy obliczyć pierwiastek kwadratowy z 2 do potęgi szóstej. Co możemy tutaj zrobić? Możemy 2 do potęgi szóstej rozpisać, korzystając z własności potęga potęgi, jako 2 do potęgi trzeciej i do potęgi drugiej. A następnie możemy skorzystać z własności, że pierwiastek kwadratowy z liczby podniesionej do kwadratu daje nam tą liczbę podpierwiastkową. 2 do potęgi trzeciej to jest równe 8. Następnie mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 5 do potęgi dwunastej. Tutaj analogicznie możemy skorzystać z własności potęga potęgi, czyli rozpiszemy wykładnik 12 jako minus 5 do potęgi czwartej i to do potęgi trzeciej. Chcemy, żeby pierwiastek był trzeci, znaczy pierwiastek jest trzeciego stopnia i chcemy mieć tą zewnętrzną potęgę również trzeciego stopnia, bo zgodnie z własnością pierwiastek trzeciego stopnia i potęga trzecia nam się znosi, z czego otrzymujemy, że to jest minus 5 do potęgi czwartej, a to jest inaczej minus 5 razy minus 5 razy minus 5 i razy minus 5, czyli 625. Mamy liczbę ujemną podniesioną do potęgi parzystej. Wykładnik jest liczbą parzystą, zatem wynik będzie na pewno liczbą dodatnią. Kolejny przykład to pierwiastek kwadratowy z 3 do potęgi dziesiątej i tutaj również wykładnik 10 możemy rozpisać jako, znaczy potęgę 3 do potęgi dziesiątej rozpiszemy jako 3 do potęgi piątej i to do potęgi drugiej. Znowu chcę mieć dwójkę jako potęgę zewnętrzną, ponieważ pierwiastek jest stopnia drugiego, czyli pierwiastek jest kwadratowy. Zgodnie z własnością znosi mi się pierwiastek kwadratowy z potęgą drugą i otrzymuję 3 do potęgi piątej. 3 do potęgi piątej to będzie 3 razy 3 razy 3 razy 3 i razy 3, czyli 81 to by było 3 do czwartej i razy 3, czyli 243. I teraz podpunkt D, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z minus 4 do potęgi dziewiątej. Ponownie pierwiastek trzeciego stopnia przepisujemy, minus czwórkę przepisuję i teraz zamiast dziewiątki zrobimy potęgę 3 i to jeszcze do potęgi 3. Znowu pierwiastek stopnia trzeciego z potęgą zewnętrzną nam się znosi i otrzymujemy minus 4 do potęgi trzeciej. Teraz liczbę ujemną podnosimy do wykładnika, który jest liczbą nieparzystą, a więc wynik na pewno będzie na minusie. I minus 4 do potęgi trzeciej to jest minus 4 razy minus 4 i razy minus 4, czyli minus 64.
Zobaczmy kolejny przykład i kolejne zastosowanie działań na potęgach i działań na pierwiastkach. Mamy polecenie oblicz wartość wyrażenia. I tutaj mamy 3 pierwiastek z 7, to wszystko do potęgi drugiej. Co możemy zrobić tutaj, żeby to obliczyć? Możemy skorzystać z kolei z własności, że mamy potęgę iloczynu dwóch liczb. Pomiędzy liczbą 3 i pierwiastkiem mam iloczyn. Zatem możemy skorzystać z własności, że będzie to iloczyn tych potęg, czyli 3 do potęgi drugiej razy pierwiastek z 7 do potęgi drugiej. 3 do potęgi drugiej to będzie 9, a pierwiastek drugiego stopnia z 7 do potęgi drugiej to będzie 7. 9 razy 7 to będzie 63. Analogicznie podpunkt B. Wyrażenie mamy całe do potęgi czwartej, co możemy rozpisać jako 2 do potęgi czwartej razy pierwiastek z 5 do potęgi czwartej. To z kolei możemy rozpisać tak, 2 do potęgi czwartej to obliczymy. To będzie 16, bo to jest 2 razy 2 razy 2 razy 2. Natomiast pierwiastek kwadratowy z 5 możemy rozpisać, że on jest do kwadratu i to jeszcze do potęgi drugiej, czyli korzystamy z własności potęgowanie potęgi. Dalej otrzymujemy z tego 16 razy i teraz pierwiastek kwadratowy potęga druga nam się znoszą, czyli mamy 5 i do potęgi drugiej. Zatem otrzymuję z tego dalej 16 razy 25. Teraz skoro mam obliczyć, to pisemnie pomnożę, ile to będzie 16 razy 25. 5 razy 6 to będzie 30, 5 razy 1 to 5, dodać 3 to 8. Dalej 2 razy 6 to będzie 12, 1 wędruje, dalej 2 razy 1 to 2 plus 1 3 i otrzymamy z tego 400. I kolejny przykład. Dwa pierwiastki trzeciego stopnia z 2 i to wszystko jest do potęgi szóstej. I znowu mogę rozpisać to na iloczyn potęg, czyli 2 do potęgi szóstej razy pierwiastek z trzeciego stopnia z 2. I teraz zamiast do potęgi szóstej to zrobię a do potęgi trzeciej najpierw, a potem do kwadratu, gdyż 3 razy 2 daje mi 6. Tutaj zależy mi jednak na trójce, bo mam pierwiastek trzeciego stopnia. I teraz 2 do potęgi szóstej to będzie 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2 i razy 2, czyli 64. A teraz pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej to będzie 2 i jeszcze do kwadratu, czyli otrzymuję z tego 64 razy 4. I teraz 64 razy 4 to jest inaczej 256. Kolejny przykład to obliczanie pierwiastek trzeciego stopnia z 6 do potęgi czwartej podzielić przez pierwiastek trzeciego stopnia z 6. Mam tutaj dzielenie dwóch potęg o tej samej podstawie. Możemy podstawę przepisać, tą podstawą jest pierwiastek sześcienny z 6 i wykładniki odjąć. 4 odjąć 1 to będzie 3, a to jest po prostu równe 6. Dalej mamy 2 razy pierwiastek sześcienny z 5 do kwadratu razy 7 pierwiastek sześcienny z 5.
Pomiędzy siódemką a pierwiastkiem sześciennym z 5 mamy mnożenie, więc możemy spokojnie wymnożyć 2 razy 7 i zapisać, że jest to 14. A następnie mamy iloczyn dwóch jakby potęg. Te podstawy potęgi są pierwiastkami, które mają tą samą podstawę, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 5 i przy mnożeniu potęg o tej samej podstawie wykładniki dodajemy. 2 dodać 1 to będzie 3. Otrzymuję dalej z tego 14 razy i teraz pierwiastek sześcienny z 5 do potęgi trzeciej daje mi liczbę tylko 5. 14 razy 5 to będzie 70. Kolejny przykład to 1 druga razy pierwiastek sześcienny z 2 razy 6 i razy pierwiastek sześcienny z 2 do kwadratu. I znowu mnożenie jest przemienne, więc możemy 1 drugą przemnożyć razy 6, będzie to 3, a następnie pierwiastek sześcienny z liczby 2 i mamy mnożenie potęg o tej samej podstawie. Podstawą jest pierwiastek sześcienny z 2, wykładniki dodajemy, 1 plus 2 to będzie 3. Otrzymujemy z tego dalej 3 razy i pierwiastek sześcienny z 2 do potęgi trzeciej to będzie 2. 3 razy 2 to jest 6. I kolejny przykład. 8 razy pierwiastek sześcienny z 1 dziesiątej do potęgi piątej podzielić przez pierwiastek sześcienny z 1 dziesiątej do potęgi drugiej. Ósemkę przepisuję i teraz mam dzielenie potęg o tej samej podstawie. Podstawę przepisuję, wykładniki natomiast odejmuję. 5 odjąć 2 to będzie 3. Otrzymujemy dalej 8 razy i teraz pierwiastek sześcienny z 1 dziesiątej do potęgi trzeciej to będzie 1 dziesiąta. 8 razy 1 dziesiąta to będzie 8 dziesiątych. I pora na kolejny przykład. To już będą zadania egzaminacyjne. Zadanie pierwsze, oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Wartość wyrażenia 3 przez pierwiastek z 3 jest mniejsza od liczby pierwiastek z 3. Jeżeli mam 3 przez pierwiastek z 3, co ja tu mogę zrobić? Mogę usunąć niewymierność z mianownika, czyli przemnożyć licznik i mianownik przez pierwiastek z 3. W liczniku otrzymamy 3 pierwiastki z 3, w mianowniku natomiast pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, a więc 3. Trójki nam się skracają i otrzymujemy dokładnie pierwiastek z 3. Zatem wartość wyrażenia jest mniejsza od liczby pierwiastek z 3 i jest zdaniem fałszywym, bo te wartości wyrażeń są dokładnie takie same. I zdanie drugie, wartości wyrażeń są równe. Pierwsze wyrażenie to 12 przez pierwiastek z 3. Żeby zobaczyć, ile to jest równe, usuniemy niewymierność również z mianownika. W liczniku otrzymamy 12 pierwiastek z 3, w mianowniku przez 6, po skróceniu będą to 2 pierwiastki z 6. Natomiast drugie wyrażenie to 6 pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 3 i tu również usuwamy niewymierność w mianowniku, czyli otrzymujemy w liczniku 6 razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3. Liczby podpierwiastkowe wymnażamy, czyli 2 razy 3 daje nam szóstkę pod pierwiastkiem i w mianowniku mamy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, a to jest równe 3. To, co mogę zrobić, to jeszcze skrócić, czyli otrzymujemy 2 pierwiastki z 6. Zatem Wartości tych wyrażeń są oczywiście równe. I kolejne zadanie. Dane jest wyrażenie pierwiastek z a minus 4, dodać pierwiastek sześcienny z b do trzeciej, dodać 56, gdzie a jest większe lub równe niż 4. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia dla a równego 200 i b równego 2 jest równa. Sprawdźmy zatem, jak za a podstawimy 200, pod pierwiastkiem mamy 200 odjąć 4, czyli mamy pierwiastek ze 196, dodać, następnie mamy pierwiastek sześcienny i za b wstawiamy dwójkę, 2 do potęgi trzeciej to będzie 8, 8 dodać 56 to będzie 64. Otrzymamy z tego pierwiastek kwadratowy ze 196 to jest 14, a pierwiastek sześcienny z 64 to będzie 4. 14 dodać 4 to będzie 18. W takim razie mamy odpowiedź B, która jest dokładnie równa 18 i tę odpowiedź wskazujemy. I ostatnie zadanie. Mam dokładnie to samo wyrażenie, dokładnie ten sam warunek na A. I pytanie jest, czy wartość wyrażenia dla a równego 8 i b równego minus 4 jest liczbą ujemną. Mamy wybrać odpowiedź A albo B oraz jej uzasadnienie spośród 1, 2 albo 3. Żeby móc odpowiedzieć na pytanie postawione w zadaniu, pierwsze co zrobimy, to obliczymy sobie wartość tego wyrażenia dla a równego 8 i b równego minus 4. Jak a jest równy minus 8, pod pierwiastkiem mamy 8 minus 4, czyli 4. Następnie dodać pierwiastek sześcienny i teraz jak b jest równe minus 4, minus 4 mamy do potęgi trzeciej, czyli to będzie minus 64, dodać 56. Minus 64 dodać 56 to będzie minus 8. Cóż ja dalej z tego otrzymam? Pierwiastek kwadratowy z 4 to będzie 2, dodać pierwiastek sześcienny z minus 8 to będzie minus 2. 2 dodać minus 2 daje nam 0. W takim razie, czy wartość wyrażenia jest liczbą ujemną? Odpowiedź brzmi nie, ponieważ 0 nie jest liczbą ujemną. I na tym kończymy działania na pierwiastkach i potęgach w zadaniach egzaminacyjnych.